Pan profesor Tomasz Masłowski w studiu Kujawsko-Pomorskiej e-Szkoły. To oznacza lekcję matematyki skierowaną do uczniów szkół ponadpodstawowych, czytaj liceów i techników, maturzystów przede wszystkim. Dobry wieczór, panie profesorze. Co tematem dzisiejszych w zasadzie dwóch lekcji?
Dzisiaj na obu lekcjach porozmawiamy sobie o funkcjach trygonometrycznych na poziomie podstawowym, z zadaniami zamkniętymi, jak i otwartymi. Dobry wieczór, witam wszystkich szesnastego marca już dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, siedem tygodni do matury. Dzisiaj zajmiemy się trygonometrią i zadaniami na poziomie podstawowym. W ubiegłym tygodniu przeżyliście maturę podstawową i rozszerzoną, pewnie już większość zna swoje wyniki i faktycznie te siedem tygodni, które zostały do matury, jest to taki ostatni moment, żeby się zmobilizować, aby osiągnąć sukces. Dla niektórych sukces to zdać, a dla niektórych uzyskać super wynik. Tutaj <clears throat> przypominamy sobie to, co jest w tablicach, gdyż nieodłącznym atrybutem maturzysty są tablice i te wzory dotyczące funkcji trygonometrycznych, jak obliczać sinus, cosinus, tangens kąta ostrego, jakie są podstawowe tożsamości, jedynka trygonometryczna oraz fakt, że tangens alfa równa się sinus alfa podzielone przez cosinus alfa. Warto w tablicach też wiedzieć, że dysponujecie taką tabelą, gdzie są wartości funkcji trygonometrycznych tych kątów trzydzieści, czterdzieści pięć i sześćdziesiąt stopni oraz też są tak zwane wzory redukcyjne, które w sytuacjach wyjątkowych mogą Wam się przydać. Jak będziemy analizowali te zadania? No, tak jak zwykle ten dział, jak i inne działy, będziemy analizowali zadania maturalne z ostatnich dziesięciu czy już jedenastu lat, bo już faktycznie jesteśmy tutaj wspólnie drugi rok i czas płynie, a przed nami zadanie z trygonometrii. Mamy podany sinus alfa i mamy obliczyć wartość takiego wyrażenia dwa minus cosinus kwadrat alfa. Dla nas to powinno być hasło Żeby narysować odpowiedni trójkąt prostokątny, zauważcie, że ja go rysuję w tym samym kierunku, tak jak jest w tablicach, aby tutaj z wszystkich wzorów jak najwygodniej korzystać. Mamy zaznaczony kąt prosty, nasz kąt alfa oraz te długości. I tu już trzeba się wykazać wiedzą, podejrzeć tablicę i sprawdzić, gdzie mam zapisać trzy i cztery, bo jest podane, że sinus alfa jest równe trzy czwarte. I ten niewiadomy bok, który ja oznaczyłem literką A. Do czego jest nam to potrzebne? No, musimy wyliczyć cosinus alfa. Żeby zrobić to, musimy z twierdzenia Pitagorasa wyliczyć właśnie tą brakującą przyprostokątną. Tu oczywiście rachunki są proste. Uzyskujemy, że ta przyprostokątna ma długość pierwiastek siedmiu. Znowu zerkamy do tablic i już widzimy, że cosinus alfa jest równy pierwiastek siedmiu przez cztery. Rozglądamy się, oczywiście takiej odpowiedzi nie ma, gdyż musimy policzyć takie bardziej złożone wyrażenie. Pierwiastek siedmiu przez cztery do kwadratu to oczywiście siedem szesnastych, proste rachunki i mamy wynik dwadzieścia pięć szesnastych. Zaznaczamy naszą odpowiedź. Czyli tutaj przypomniałem Wam taką metodę najprostszą chyba poszukiwania wartości funkcji trygonometrycznych. Jeśli jedna z nich jest znana, po prostu rysujemy trójkąt prostokątny, wyznaczamy ten brakujący bok stwierdzenia Pitagorasa i tą funkcję, która nam jest potrzebna. Zauważcie tutaj, że w tych zadaniach mamy na ogół w dziewięćdziesięciu procent zadań mamy podane, że kąt alfa jest kątem ostrym. <clears throat> Tutaj przypomnę dla tych, którzy zdają poziom rozszerzony, oni wiedzą, że kąt alfa może być większy nie tylko do stu osiemdziesięciu stopni, ale jeszcze większy i ujemny. I tutaj warto o tym pamiętać, że te kąty większe od stu osiemdziesięciu stopni na pewno na maturze podstawowej się nie pojawią, aby tutaj tych, co zdają rozszerzenie, nie kusiło, żeby coś tu innego kombinować. Mamy kolejne zadanie i mamy tym razem podany tangens alfa. Postępowanie jest bardzo analogiczne. To jest zadanie nawet za dwa punkty na tej samej maturze. Nie wiadomo czemu akurat to jest za dwa, no ale tak się wydarzyło. Zaznaczamy kąt prosty, nasz kąt alfa, długości boków zgodnie z definicją tangensa pięć i dwanaście. Już wiemy, że przeciwprostokątną musimy policzyć stwierdzenia Pitagorasa. Tu oczywiście rachunki nie są skomplikowane. Dostajemy, że c kwadrat równa się sto sześćdziesiąt dziewięć. Dzięki temu mamy, że c równa się trzynaście. Teraz tylko trzeba wiedzieć, co to jest kosinus. No, to jest właśnie dwanaście do trzynastu. To było zadanie otwarte za dwa punkty, także tutaj nic nie musimy zaznaczać odpowiedzi. Mamy po prostu dwa punkty.
Na dzień dzisiejszy dwa punkty to jest nawet więcej niż cztery procent po tej zmianie, gdzie na maturze podstawowej macie łącznie czterdzieści pięć punktów. Jeden punkt to nieco więcej niż jeden procent. Maj dwa tysiące jedenasty. No, tu mamy sytuację taką udziwnioną, bo jest podany kosinus i mamy cztery odpowiedzi, gdzie wszędzie jest podawany sinus lub tangens. Jak postępujemy? No, tu taki duży trójkąt pojawił się. Zaznaczamy nasz kąt długości pięć i dwanaście. Zauważcie, że te słynne trójkąty pięć, dwanaście, trzynaście czy trzy, cztery, pięć, te trójkąty tak zwane egipskie, pojawiają się bardzo często na maturze. Ja tu już błyskawicznie wrzuciłem trzynaście, bo przed chwileczką liczyliśmy to przecież w tym roku dwa tysiące dziesiątym, rok wcześniej. No i zaznaczamy po prostu odpowiedź. Tu raczej jest zadanie na to, żeby dobrze rozpoznać i dobrze wykorzystać nasze tablice. Było ono bardzo podobne do tego, co rok wcześniej, tylko z takimi rozbudowanymi odpowiedziami. Sierpień dwa tysiące piętnasty. Tutaj już troszeczkę treść zadania jest inna. Nie zdradzono nam żadnej wartości funkcji trygonometrycznej, ale podano przyprostokątne, że są równe dwa i pięć. Zauważcie, jak ja zaznaczę te długości dwa i pięć. Ja staram się tak narysować, aby w miarę proporcjonalnie to wszystko nam pasowało, gdyż mamy obliczyć kosinus większego z kątów ostrych. Czyli tutaj powinniśmy mieć taki rysunek, aby naprzeciwko tej przyprostokątnej dłuższej o długości pięć był nasz kąt alfa. Twierdzenie Pitagorasa, jak zwykle, bez problemu mamy, że c równa się pierwiastek z dwudziestu dziewięciu. Widzimy, że mamy to w dwóch odpowiedziach. Teraz ważne, żeby nam się nie pomylił sinus z kosinusem. No, mnie się nie pomylił. To są, ten kąt alfa jest między tymi bokami. W mianowniku zawsze stoi przeciwprostokątna. Ale kto nie chce się tego jakoś uczyć na pamięć, to zawsze może, może zerknąć do tablic. Dobrze tylko rysować tak samo ułożony trójkąt w tym samym kierunku, no i nie jakoś ukośnie. Zaznaczamy odpowiedź. Sierpień dwa tysiące dwunasty to są te matury poprawkowe. Ja oczywiście nikomu tego nie życzę. Tu już mamy bardzo wygodną sytuację, bo wszystkie długości mamy opisane. Nie mamy co tutaj sprawdzać, czy to pasuje stwierdzeniu Pitagorasa. Jedynie, że tu nam ten trójkąt narysowali tak złośliwie, bo ten kąt alfa jest Yy, narysowany ku górze. No ja nie mogę kręcić ekranem monitora, ale wy zawsze możecie czy arkusz egzaminacyjny, czy tablicę przekręcić i wskazać dobrą odpowiedź. Pytania są różne, ale widzimy, że ta dobra odpowiedź to cosinus alfa równa się dziewięć jedenastych, gdyż tak jak wcześniej wspomniałem, to jest ten kąt między jedną przyprostokątną a przeciwprostokątną, gdzie w mianowniku zawsze stoi przeciwprostokątna. Czyli sytuacja, w której nie musieliśmy korzystać z twierdzenia Pitagorasa. Sierpień dwa tysiące czternasty i mamy tutaj taką rozbudowaną treść. trzy tangens alfa równa się dwa. No oczywiście zaczniemy od tego, że tangens alfa równa się dwie trzecie. To musicie sami przekształcić. No i rysujemy nasz trójkąt. Tutaj też zauważcie, że ja stale trzymam tą proporcję. Bok dwa jest krótszy, bok trzy jest dłuższy. To niby nic nie zmienia, ale dobrze takie coś sobie zawsze korygować. Musimy policzyć w tym przypadku obie funkcje trygonometryczne, i sinus, i cosinus. Zauważcie, że ja ten pierwiastek z trzynastu już tak wypchnąłem bez liczenia, ale gdybyśmy chcieli liczyć, to trzy do kwadratu dziewięć, dwa do kwadratu cztery, dziewięć plus cztery, trzynaście, no i jeszcze trzeba dorysować ten pierwiastek. Wyznaczamy sinus i cosinus. Tu zauważcie, że się możecie pomylić. Ja się pomyliłem, bo w obu przypadkach napisałem dwa. W jednym przypadku powinno być napisane trzy, ale ostatecznie dobrze dodałem. Także tutaj mu powinienem skorygować tę odpowiedź, ale mam nadzieję, że wszyscy widzą mój błąd, że sinus alfa to w liczniku powinien mieć liczbę dwa i ma, natomiast cosinus alfa w liczniku powinien mieć liczbę trzy. Najważniejsze, że mam ostatecznie dobry wynik, to jest zadanie za jeden punkt, czyli faktycznie wszyscy tylko sprawdzają, a dokładnie komputer sprawdza to, co zaznaczycie w odpowiedziach. Tutaj nikt nie analizuje, jak żeście mieli te pośrednie obliczenia, jak one wyglądały. Zaznaczamy prawidłową odpowiedź. Sierpień dwa tysiące dziesiąty, też poprawka. I tutaj chciałem Wam pokazać jeszcze inną metodę na liczenie tych zadań, bo mógłbym znowu powtórzyć ten trójkąt i Was tak nudzić i nudzić, ale możemy skorzystać do tych zadań także z jedynki trygonometrycznej. To jest jedna z tych podstawowych, dwóch podstawowych tożsamości i yy, bardzo często ona występuje w zadaniach. Jak zrobimy teraz? Po prostu w miejsce kosinusa wstawimy trzy czwarte. Cosinus alfa równa się trzy czwarte. Wykonujemy proste obliczenia.
Nie korzystamy tutaj z twierdzenia Pitagorasa, tylko właśnie z jedynki trygonometrycznej. Uzyskaliśmy, że sinus kwadrat alfa równa się siedem szesnastych. To jest kąt ostry, bo dwie liczby podniesione do kwadratu dają siedem szesnastych, ale w świecie poziomu podstawowego sinus alfa jest tylko dodatni, czyli ta ujemna odpowiedź w ogóle nie wchodzi w rachubę. Gdyby nie było tej informacji, że kąt alfa jest ostry i zdawalibyśmy maturę na poziomie rozszerzonym, to sytuacja by się zmieniła. Ci, co zdają poziom rozszerzony, na pewno znają taki wierszyk o funkcjach trygonometrycznych, gdzie funkcje trygonometryczne są dodatnie, gdzie ujemne, w której ćwiartce. Ja pozwolę go sobie zacytować. Poziom podstawowy nie musi tego wierszyka znać. Brzmi on następująco. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej kosinus. Ten wierszyk był dedykowany tym, co zdają poziom rozszerzony. Zaznaczamy odpowiedź. Maj dwa tysiące jedenasty, poziom podstawowy. O, i widzimy, że jest tu właśnie nawiązanie do naszej jedynki trygonometrycznej. Tam widzicie, że w dwóch miejscach występuje sinus kwadrat i kosinus kwadrat tego samego kąta. Nieco inny kąt w liczniku, nieco inny kąt w mianowniku, ale to nie ma znaczenia, jaki to jest kąt. Te dwie sumy kwadratów w liczniku, jak i w mianowniku są równe jeden. I rachunek jest banalny. Nasz wynik, wartość wyrażenia jest równa zero. A zatem pamiętajcie o jedynce trygonometrycznej, tej podświetlonej tutaj na żółto. Na pewno w którymś z zadań na maturze Wam się przyda. A gdybyście analizowali jeszcze raz tą maturę, którą pisaliście w marcu, w tym miesiącu, tydzień temu, to praktycznie co najmniej, a może dokładnie dwa zadania dotyczyły właśnie funkcji trygonometrycznych i oba zadania w jakiś sposób nawiązywały do jedynki trygonometrycznej. Maj dwa tysiące jedenasty i tu bardzo podobne zadanie do tego marcowego sprzed tygodnia. Zadanie za dwa punkty. Musimy obliczyć wartość wyrażenia sinus alfa razy cosinus alfa. Równość mnożymy obustronnie przez mianownik. Wspólny mianownik tych dwóch ułamków. Nikt nie lubi ułamków. I nagle naszym oczom ukazuje się takie wyrażenie. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa po lewej stronie. To tak na krzyż zostało wymnożone. Niektórzy tak mówią, może nie najpiękniej, ale tak to się często określa. Po prawej stronie musimy też pomnożyć dwójkę przez sinus alfa, cosinus alfa.
A zatem mamy to, co widać. Po lewej stronie jest nasza sympatyczna jedynka i dzięki temu możemy wyliczyć sinus alfa razy cosinus alfa, że jest równa jedna druga. Mamy aż dwa punkty i może takie zadanie, jeśli było w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to może podobne będzie także w maju. Sierpień dwa tysiące jedenasty. No i tu jest troszeczkę inne zadanie. Sinus alfa równa się kosinowi czterdziestu, kosinusowi czterdziestu siedmiu stopni. Ile się równa alfa? Trzeba tutaj skorzystać z innej tożsamości. Ja je podawałem na samym początku naszych zajęć, z takiego wzoru redukcyjnego, który pozwala zauważyć, że kosinus czterdziestu siedmiu stopni to jest sinus czterdziestu trzech. Ja tu tak to zapisałem, nie każdy może by wpadł na ten pomysł. Co warto zapamiętać? Po prostu te dwie liczby, czterdzieści siedem i czterdzieści trzy, uzupełniają się do dziewięćdziesięciu i wtedy z sinusa możecie robić kosinus, a z kosinusa sinus. A zatem ten kąt to czterdzieści trzy stopnie, czyli faktycznie szukaliśmy takiego kąta, który w sumie z kątem czterdziestu siedmiu stopni da kąt dziewięćdziesięciu stopni. Sierpień dwa tysiące jedenasty. Mamy podany sinus. Mamy obliczyć takie wyrażenie trochę skomplikowane, trochę nie. Zadanie za dwa punkty. I znowu przychodzi nam tutaj do pomocy jedynka trygonometryczna. Z niej błyskawicznie możemy wyliczyć kosinus alfa. Kosinus alfa równa się, a dokładnie kwadrat kosinusa alfa równa się piętnaście szesnastych. Tutaj nic wielkiego się nie działo. No i co robimy dalej? Obliczamy kosinus. Musimy wyliczyć tangens i wykorzystujemy tu drugą tożsamość, drugą w popularności po jedynce trygonometrycznej, że tangens alfa jest równa sinus przez kosinus tego samego kąta. Mamy w treści podany sinus, kosinus właśnie policzyliśmy. No i wstawiamy to wszystko, kotłuje nam się tu, kotłuje. Ci, co nie lubią takiego kotłowania, to obserwując te obliczenia mogli zauważyć, że tangens alfa równa się jeden podzielone przez pierwiastek z piętnastu. To oczywiście do kwadratu daje jedną piętnastą, dodać trzy to jest trzy i jedna piętnasta, czyli zadanie za dwa punkty. Przypomnę ideę rozwiązania tego zadania. Wyliczyliśmy z jedynki trygonometrycznej kosinus, no i wstawiliśmy albo od razu do wzoru, albo najpierw powinniśmy policzyć tangens i później do wzoru.
Tu uwaga techniczna, można było to zadanie zrobić także z wykorzystaniem tej pierwszej metody, rysując trójkąt prostokątny i wykorzystując twierdzenie Pitagorasa, ale w związku z tym, że robimy teraz zadania, gdzie te dwie tożsamości zaznaczone na żółto będą często występować, dlatego ja tutaj zaproponowałem nieco inną metodę. Maj dwa tysiące dwunasty. I tutaj znowu taka tabelka, ulubiona wasza tabelka, gdzie są podane wartości funkcji trygonometrycznych charakterystycznych kątów. To jest ważna tabelka, gdyż oprócz, że do tego zadania może Wam się przydać, może się także przydać do różnych zadań z geometrii płaskiej, gdzie wykorzystujecie te słynne trójkąty prostokątne trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni lub ten drugi słynny trójkąt prostokątny dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć stopni. Co robimy tutaj? No po prostu musicie z tabeli odczytać, że tangens trzydziestu stopni to jest pierwiastek z trzech przez trzy, sinus trzydziestu stopni to jest jedna druga. No, tu się nie pomylić w tym działaniu, że wspólnym mianownikiem jest sześć, czyli pierwszy ułamek rozszerzamy przez dwa, drugi przez trzy. Poszukać prawidłowej odpowiedzi. Jest ona akurat najbardziej skomplikowana z tych wszystkich, ale jest prawidłowa. I zaznaczamy odpowiedź D, czyli przypomnę, tutaj jest tablica wartości funkcji trygonometrycznych. Ktoś powie, że jeszcze w tablicach jest taka ostatnia strona, gdzie są przybliżone wartości funkcji trygonometrycznych. Chodzi o te inne kąty niż trzydzieści, czterdzieści pięć i sześćdziesiąt. Mam dla Was miłą lub niemiłą wiadomość, że ten nowy, nowe wymagania, które określił minister edukacji, są określone w ten sposób, że funkcje trygonometryczne do tych zadań praktycznych, gdzie występują właśnie inne kąty niż te charakterystyczne, nie będą w tym roku na maturze, a zatem żadnych takich zadań, gdzie drabina jest pochylona przy ścianie, czy samolot leci pod jakimś kątem, czy drzewo widoczne pod jakiegoś kąta, takich zadań w tym roku na maturze majowej nie powinno być. I ja w tym naszym dzisiejszej prezentacji, w tych naszych zajęciach takie zadania opuściłem, ale takie zadania we wcześniejszych latach występowały, gdzie trzeba było korzystać z przybliżonych wartości funkcji trygonometrycznych. Czerwiec dwa tysiące dwunasty. Zauważcie, że tych zadań jest dużo. Dużo zadań i ten, te lata nawet się powtarzają. Czy w ostatnich latach tak jest? Też tak jest, ale no, nie chciałem Was zanudzać bardzo podobnymi, analogicznymi zadaniami. Tutaj jest podany tangens alfa równa się jeden. Gdybym znowu zerknął do tych tablic, po prostu znalazłbym w nich, że kąt alfa to czterdzieści pięć stopni. Koniec zadania. Tu nie ma co tłumaczyć, tylko pamiętać o tym, że taka tabela jest.
Maj dwa tysiące trzynasty i tu podobne zadanie, już takie występowały. Tym razem to zadanie było punktowane za jeden punkt. Jedynka trygonometryczna, policzenie kosinusa. Zauważcie, że ja tu leniwy byłem. Nie liczyłem nawet, ile się równa kosinus alfa, tylko policzyłem kosinus kwadrat alfa. Nieraz takie, takie lenistwo się przydaje, po co za dużo liczyć, jak do naszego wzoru nie był potrzebny sam kosinus alfa. Matematycy są leniwi, no, nie chcą zbytecznie męczyć głowy. No i mamy wynik. I teraz tylko, czy ja dobrze policzyłem, coś mi tu nie pasuje. Tam powinno być jedna czwarta odjąć dwa. Wynik końcowy jest minus siedem czwartych prawidłowy, ale po prostu źle tu przekopiowałem tą jedynkę. Powinna być dwójka, ale to oczami mam nadzieję, że wszyscy widzą. jedna czwarta minus dwa to jest minus siedem czwartych. I zaznaczamy naszą odpowiedź. Maj dwa tysiące trzynaście, no i tu mamy już coś innego. Widzimy, że znowu ja mógłbym z jedynki trygonometrycznej skorzystać i tak też zrobię, ale do policzenia jest troszeczkę gorsze wyrażenie. To po prostu będziemy więcej musieli liczyć. Jak tutaj zrobiłem. Tu w ogóle postąpiłem jeszcze nieco inaczej. Specjalnie tak pokazuję, bo niektórzy przecież zdają także rozszerzenie. Trzeba nieraz wyjść na troszeczkę wyższy pułap. Ja za kosinus kwadrat alfa wstawiłem jeden minus sinus kwadrat alfa. To wynika z jedynki trygonometrycznej i po uproszczeniu uzyskałem, że jest to cztery sinus kwadrat alfa minus trzy. Co dalej? Po prostu wstawiłem do naszego wyrażenia cztery sinus kwadrat alfa minus trzy wartość za sinus alfa pierwiastek z trzech przez dwa, uporządkowałem i dostałem zero, ale dwa punkty. Czerwiec dwa tysiące trzynaście. No i tutaj po co my ćwiczyliśmy te takie proste tożsamości? Bo tutaj wygląda coś gorszego. Jest jakieś straszne wyrażenie i mamy odpowiedzieć, ile ono się równa. Co robimy? I tutaj trzeba się wykazać sprytem. Zauważcie, że dwa ostatnie składniki mają wspólny taki czynnik kosinus kwadrat alfa. Ja wyciągnąłem go przed nawias. Wtedy w nawiasie się pojawiła jedynka i znowu dostałem kolejną jedynkę trygonometryczną. I ostatecznie wynik jest równy jeden, czyli dwukrotnie zastosowałem jedynkę trygonometryczną i widzimy, że nie zawsze to rysowanie trójkąta prostokątnego jest wystarczające. Nieraz trzeba znać te tożsamości i tą główną tożsamość sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa równa się jeden. Zaznaczamy prawidłową odpowiedź i w tym momencie dotarliśmy Do końca naszej dzisiejszej pierwszej lekcji. Po przerwie druga część, gdzie ten poziom stopniowo będzie rósł, ale mam nadzieję, że wszyscy z tego skorzystacie. Dziękuję bardzo.